Dzień dobry wieczór Państwu. Witam Piotra Cielebiasia. Dzień dobry wieczór, Piotrze.
Dzień dobry wieczór, witam wszystkich.
Dzisiaj mówimy o książce, no właśnie, trochę się zastanawialiśmy, czy to jest książka z pogranicza. Chyba nie do końca, ale to jest książka, dzięki której lektura, późniejsza lektura książek z pogranicza poświęconych na przykład starożytnemu Egiptowi, piramidom, jest łatwiejsza. Jest poza tym bardziej wnikliwa i pozwalająca zadawać pytania tymże autorom, którzy w Egipcie, starożytnym Egipcie widzą takie siedlisko różnych dziwnych, dziwnych sił, dziwnych sytuacji, dziwnych mocy. Mówimy o książce Starożytny Egipt, Anatomia cywilizacji Barry'ego Kempa. I wierzcie mi Państwo, to jest książka, która napisana jest bardzo lekko właściwie, popularno-naukowa, ale jednak pisana przez jednego z czołowych współczesnych egiptologów. To nie jest książka bardzo nowa, bo jej pierwsze wydanie ukazało się w osiemdziesiątym dziewiątym roku, ale w tym roku na rynku polskim pojawiło się tłumaczenie i wierzcie Państwo, to jest książka, którą się czyta jednym tchem. Oczywiście, jeśli się lubi taką tematykę starożytności. Od razu powiem, Kemp nie mówi nic o paleoastronautyce, ani w sposób taki zawoalowany, ani wprost nie rusza tych tematów. Ale kiedy się tę książkę przeczyta, to już mówiłem, pytania same pojawiają się w głowie.
Tak, można przeczytać jednym tchem, zależy jakie się ma płuca. Ja, ja tutaj powiem tak. Egipcie, Egipcie, ty stary rowerze, pisał Herodot. Oczywiście to żart. Nie pisał czegoś takiego, ale w tym wymyślonym cytacie jest trochę prawdy. Bo Egipt był już starożytnością dla kultur antycznych. Pamiętamy słowa z jednego z dialogów Platona, gdzie kapłan egipski Sais kieruje do Solona takie słowa, że wy Grecy jesteście jak dzieci w świetle historii Egiptu. To pisał Platon, ale na pewno się opierał na pewnych wyobrażeniach na temat kraju nad Nilem i te wyobrażenia żyją sobie do dzisiaj, same sobie żyją. Legenda Egiptu trwa. Jest Egipt dla egiptologów, tak jak w tej książce, i jest Egipt taki dla ludu, czyli te wszystkie dziwne teorie. Te dwa Egipty, te dwie wizje nie idą ze sobą w parze i nie musimy wyjaśniać dlaczego. Cały czas są ludzie, no w sumie też chyba do nich należę, którzy wierzą, że Egipt starożytny to trochę czubek takiej cywilizacyjnej góry, że coś tam było wstecz, ale sięgającego nie tysiące lat, a nawet dziesiątki tysięcy lat.
Dzisiaj jednak w audycji spojrzenie na Egipt z innej perspektywy, ze strony Barry'ego Kempa, zmarłego w ubiegłym roku uczonego, autora książki Starożytny Egipt, Anatomia cywilizacji, która jest klasykiem klasyków, jeżeli idzie o temat, także dla studentów. Kemp był bowiem przede wszystkim archeologiem, był akademikiem, miał więc szerokie i specjalistyczne spojrzenie na temat. Ja myślę, że do dzisiaj wiele osób ma jednak problem z określeniem, czym ten Egipt w sumie jest, no bo ten współczesny dzieli nazwę, tylko i aż nazwę z tym starożytnym, ale wspólnego ma, hmm, no zdaniem niektórych niewiele. Jakaś łączność cywilizacyjna jest, ale no nie bezpośrednia, też nie ukrywajmy, bo jest Egipt dzisiejszy islamski, był Egipt rzymski, grecki, starożytny, no tylko że on cały czas był. Był, dziwił, momentami przerażał. Kemp w swojej książce pokazuje nam pewne elementy przełomowe w historii tego Egiptu związane z takimi wewnętrznymi, społecznymi przesileniami, które warunkowały kolejne etapy dziejów, ale były też takie zastrzyki kultury, jak on to mówi, czyli sytuacja, kiedy ten potężny Egipt często wpadał pod czyjegoś buta. On pisze o bardzo wielu rzeczach. Wychodzi od tego, jak się Egipt uformował i jak się kształtowało tamtejsze społeczeństwo w czasach starożytnych oczywiście. Odpowiada też na to pytanie, o którym mówiłem przed chwilą, czy dzisiejszy Egipt i tamten Egipt to jest na pewno to, no to samo to na pewno nie jest, ale ile jest cukru w cukrze, tak? Ile jest we współczesnym Egipcie śladów tamtego starożytnego, poza tym, że tam są te zabytki. Sama książka jest potężna i sądzę, że pomimo tego, że jest dość lekka i zawiera w sumie same wnioski, nie sądzę, że to jest dla wszystkich, bo to jest też książka historyczna, mająca wiele cech podręcznika, to znaczy styl jest typowy dla takich monografii historycznych, ale tam nie ma tabelek jakichś tam z, z nie wiem, dokładnymi danymi, które trzeba wykuć na blachę. To są wnioski w większości. To nam ukazuje kulisy funkcjonowania państwa, społeczeństwa, które w pewnym okresie było teokratyczne, jakby nie patrzeć, państwa, gdzie świątynie pełniły rolę ośrodków kultury. No ale jak wspomniałeś, to nie jest książka o piramidach. Osoby, które mają nadzieję na pełną tajemnic publikację o Sfinksie, Gizie i tym, co pod Gizą ostatnio odkryto, no to się mogą mocno rozczarować, że no to nie idzie w tą stronę, ale jednak warto.
Ja powiem coś takiego, że Ujął mnie autor już na samym wstępie, kiedy uświadamia potencjalnemu czytelnikowi, że to nie jest tak, jak bardzo często zwykliśmy patrzeć na przykład chociażby właśnie na starożytny Egipt, że tam funkcjonował jakiś naród i tak dalej. No, wyjaśnia rzecz oczywistą, kiedy pojawiły się tak naprawdę narody albo to, co było ich pierwociną. Pisze o tym, że Egipt był zupełnie innym miejscem. Rzeczywiście to już skłoniło mnie do tego, żeby po książkę sięgnąć, bo nagle niby to jest rzecz oczywista, ale ktoś zwrócił na to uwagę. Okazuje się, że nieprzypadkowo, bo książka mówi bardzo dużo o pewnej kombinacji różnych czynników, które sprawiły, że ta kultura była zmienna, ale jednak w jakiś sposób trwała, w jakiś sposób jednorodna. A działo się tak według autora poprzez kombinację takich czynników jak ideologia polityczna. No, to brzmi bardzo mądrze, ale tak naprawdę chodzi o kult faraona i jakiś rodzaj mitu politycznego, ale uwzględnia autor również istnienie biurokracji. Związany z tym systemem biurokracji był system zaopatrzenia, system pracy, zlecania pracy, wykonywania pracy. Pisze też autor sporo o modelach osadniczych, o technologii funkcjonującej w Egipcie i ekonomii, bo to tak naprawdę idzie w parze. Ważne jest chyba też to, że autor łączy coś, co jest dla niego istotą badania takich kultur, czyli archeologię, ale także łączy to ze źródłami pisanymi i, co ciekawe, a nieczęste w pracach historycznych, z myślą socjologiczną. Dzięki temu dostajemy taki całościowy obraz, a w każdym razie bardzo szeroki obraz systemu społeczno-ekonomicznego, który funkcjonował w Egipcie. To nie jest książka o jakimś przypadkowym zbiorze cudów, czy to kulturowych, czy architektonicznych, raczej książka, która na wiele spraw bardzo codziennych, chciałoby się powiedzieć banalnych, otwiera oczy. Ale ja specjalnie powiedziałem o tym, że my dzięki tej książce lepiej, mówię, że całościowo, ale lepiej potrafimy sobie wyobrazić, jak ten Egipt w różnych okresach funkcjonował. Specjalnie podkreślam różnych okresach, bo uświadommy sobie to, co Piotr sygnalizował w swojej wypowiedzi. W czasach na przykład Kleopatry piramidy, te dwa odcinki czasu, czyli powstanie piramid i czasy Kleopatry, dzieliła większa odległość czasowa niż Kleopatrę od naszych czasów. To warto sobie uświadomić, żeby, żeby zrozumieć, jak trwałym, w jakimś stopniu oczywiście, jak trwałym organizmem było państwo egipskie, starożytne państwo egipskie. To ważne, ono oczywiście przez cały ten czas nie było takie samo.
No, się zmieniało, ale jednak trzon, pewien zrąb tej kultury przetrwał. Mówię, Kemp pisze o, o, o różnych ważnych sprawach, tak jak właśnie ciągłość i zmiana kulturowa. On to dokładnie widzi. Pisze, tak jak mówiłem, o administracji, o pewnej logice państwa, na przykład logice dotyczącej zaopatrzenia, kontroli pracy. Mówiłem o osadnictwie, pisze też o miastach, no to też osadnictwo, ale o instytucjach związanych z tymże osadnictwem. Dużo poświęca czasu ekonomii, rzemiosłu. Jest nawet analiza, takie studium szczegółowe dotyczące jednego z miast, które powstało w starożytności. Dalej mamy też dzieje, nazwałbym to dziejami zmiany po epoce brązu na tamtym terenie i to mieszanie całościowe tego, tego ujęcia teoretycznego z jakimiś lokalnymi przykładami, takimi empirycznymi bardzo przykładami, na przykład system zaopatrzenia państwa, albo obsługa świątyń, albo organizacja pracy na budowach. To wszystko sprawia, że łatwiej nam jest to sobie wyobrazić. Ale przecież jeśli zderzymy wiedzę, którą nam Kemp sprzedaje, z tym, co wyczytujemy w innych książkach, tych poświęconych bardziej tajemnicy, rzeczom niesamowitym, to się nagle okazuje, że tę wiedzę od Kempa można próbować zestawiać z tymi opowieściami, które znajdujemy w książkach, nazwijmy tych typowych z pogranicza. I to jest w gruncie rzeczy bardzo ciekawe, bo wiedza jeszcze nikogo nie zabiła, a pozwala stawiać autorom tychże książek z pogranicza ciekawe, czasami niewygodne pytania, ale pytania mają taką istotę, taką pewną właściwość, że właściwie rzadko wprowadzają nas na manowce, raczej zbliżają nas do pewnej prawdy i tu jakaś zasługa Kempa w tym wędrowaniu ku prawdzie jest.
Tam jest jeszcze taka wzmianka bardzo interesująca, kiedy Kemp opisuje, jak wyglądała nauka u starożytnych Egipcjan i literatura naukowa, traktaty naukowe powiedzmy. I to absolutnie inaczej niż dziś. Były to takie zbiory haseł i koncepcji. Często wiele rzeczy było nienapisanych, niewyjaśnionych i pozostawało to w domyśle. Także było to kompletne pomieszanie z poplątaniem. To nam pokazuje, że Egipcjanie po prostu inaczej myśleli. Zresztą um, taka różnica cywilizacyjna jest widoczna chociażby u Herodota, kiedy on opisuje, jak się Egipcjanie zachowują, jak żyją. I niektóre zwyczaje, zachowania są dla Greka szokiem. A przecież niektórzy twierdzą, i to zupełnie na serio, że Grecja była cywilizacyjnym przedłużeniem Egiptu. To nie tak, że Egipcjanie założyli Grecję, tylko wiele koncepcji z państwa faraonów było zaczerpniętych, rozwijanych właśnie w, w starożytnej Grecji.
Co jeszcze można tutaj powiedzieć? Jak powiedziałem, to nie jest książka dla zwolenników Dänikena. To jest książka historyczna. Informacji o tajemnicach tam nie znajdziemy. Fascynujące natomiast jest to, że ten Egipt, nomen omen, cały czas fascynuje. I to od lat. Zamiast wiedzieć więcej, yy, okazuje się, ale to też zależy, kogo słuchamy, wiemy coraz mniej. Mam też wrażenie, że my nie dostajemy yy, często konkretnych informacji o tym Egipcie. To znaczy w ogóle to jest chyba taki paradoks nauki w dzisiejszych czasach, że ona jest niekomunikatywna. Tak samo to było widoczne z trzy i Atlas, że ludzie sobie coś myśleli, powstała wrzawa w internecie i tylko niektórzy naukowcy no, zdecydowali się z wielką łaską zabrać głos i z egiptologią jest podobnie. Te informacje sobie gdzieś krążą, pewnie w jakichś periodykach, a reszta jest puszczona w samopas. No i potem pastwią się ci naukowcy, jacy to ci e, poszukiwacze sensacji głupi. No, coś tutaj nie gra, ewidentnie, e, moim zdaniem, mm, jeżeli chodzi o tą komunikację, tak? Także e, tu nie będzie opowieści o Sfinksie, Atlantydzie, e, ale ciągle słyszymy o jakichś tam nowych odkryciach, o tajemniczym obiekcie zlokalizowanym w Hawarze, oczywiście o tych podziemiach w okolicach Sfinksa i piramid w Gizie i wielu innych rzeczach, ale książka Kempa to jest zupełnie inne spojrzenie. Czy konwencjonalne? Na pewno. Czy jedyne słuszne? Nie wiem. Chyba nie. Ale po prostu zanim zaczniemy wierzyć, że kosmici zbudowali piramidy, no warto odhaczyć sobie tą pozycję na temat tej zupełnie przyziemnej strony funkcjonowania starożytnego Egiptu.
Ważne jest moim zdaniem jeszcze to, że tak jak powiedziałeś, Kemp nie wpisuje się w ten nurt obrażania się na społeczeństwo, obrażania się na zwykłych ludzi. On raczej wyciąga rękę i pokazuje, spójrzcie, było dziwnie czasami, a czasami bardzo racjonalnie. To, co powiedziałeś o Grecji, no w końcu Pitagoras skądś zaczerpnął pewne idee i są mocne argumenty za tym, że właśnie zaczerpnął je z Egiptu. No ale nie czas i nie miejsce, żeby w tej chwili o Pitagorasie. Natomiast warto jeszcze na koniec powiedzieć jedną ważną rzecz. No, wiele chwaliłem, mówiłem o pewnych szczegółach, które Kemp opisuje, ale kiedy Kemp wyciąga wnioski, kiedy stara się zbudować pewną teorię dotyczącą społeczeństwa, funkcjonowania tego społeczeństwa, to on pewne rzeczy upraszcza. Z tym, że widać, że robi to celowo, aby zbudować spójną teorię. I czytelnik, zgłębiając tę pracę, powinien traktować ją jako taką szeroką ramę, która ma W ramach tej ramy ma nastąpić wyjaśnienie i oczywiście, jeśli chce się zgłębiać jakieś sprawy zw-, szczegółowe, no to już trzeba zejść o poziom niżej. Kemp po prostu daje nam narzędzie takie bardzo, bardzo wielofunkcyjne, ale powiem, że to jest książka, pomimo braku tych fascynujących opowieści o piramidach, o sfinksach i podziemiach, to jest książka, która jest w stanie wciągnąć czytelnika i kiedy mówiłem o tym czytaniu, no, tak na jednym wdechu czy wydechu, to już nieważne. Mm, tak, no rzeczywiście gruba książka, ale wierzcie mi Państwo, jeśli lubicie te tematy, to ona może sprawić, że poczujecie, że musicie tę książkę po prostu jak najszybciej skończyć.